Właśnie jesteśmy w Jack in the Box i zamówiliśmy olbrzymie shake'i Oreo. Tak one wyglądają. To jeszcze wisienkę mamy na górze. Zaraz je posmakujemy. Mmm.
Dobre?
Mhm. Naprawdę dobry. Mmm. Oreo.
Dobra, bo ja też chcę spróbować.
No. Teraz Ania próbuje. Jeszcze trochę.
Ty, ale mega.
No, dobre są, naprawdę są dobre. E, dosyć drogie były, ale to są właśnie duże. To są bardzo duże shake'i. Zaraz sprawdzam. Cena siedem pięćdziesiąt osiem, a z podatkiem, gdzie to jest? Z podatkiem dwa, osiem dwadzieścia cztery. Dobre są. Jack in the Box, gdzie tu jest nazwa?